Siemka, w stanie wojennym byłem jeszcze siurem, dlatego dostałem pałą nie raz, nie dwa, ani nie kurde trzy razy. Pałam obrzydzeniem do Arka, bo był wtedy w ZOMO, pamiętam jak dziś, 13 grudnia było tak zimno, że para z japy i odór zamarzały kurde natychmiast po chuchnięciu. Jak szłem do roboty kasłałem i śpiewałem hu hu ha nasza zima zła albo na pustyni erotum titum. Kiedy wszyscy słuchali Rolling Stonesów i Pudelsów, ja walczyłem za ojczyznę, bo kocham nasz kraj jak nikt nigdy. To były kurde moje najlepsze lata, jak kurde byłem na haju po haszyszu w lochach, a potem się szło na barykady popę robić, no nie? Byłem wtedy młody, głupi, beztroski i naiwny, wierzyłem w ideały lewicowe, ale przynajmniej robota była, no nie? Teraz wszystko jest, ale nic nie ma, a wtedy nic nie było, ale jakoś wiązałem kurwa koniec z końcem. Ryczeć mi się kurwa chce, zwłaszcza że Arek jest tak cholernie przykry. Na strajkach Solidarności krzyczałem kurwa precz z komuną, raz sierpem, raz młotem czerwoną hołotę albo darłem japę. Na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści. Tu pozdro dla pana Urbana i jego działalności na YouTubie, ale to kurde pryszcz na dupie w porównaniu z tym, co ja robię. Pozdro także dla pana Napieralskiego, niedoszłego prezydenta RP. Jak kurde wracam z Edenu, to śpiewam często to on kurde to on albo czy Napieralskiego znasz, jestem za koalicją PZPR z UPR, nie mogę się zdecydować, czy jestem za lewicą czy za prawicą, bo kurde z jednej strony tak, bo jestem homosiem, a z drugiej kurde nie, bo interesują mnie też takie kwestie jak prawo, bezrobocie, polityka zagraniczna czy służba zdrowia. W siódce miałem z Hiry 5, a z KF-u 6. Wyciskałem kurde i jadłem kikiket od Arka, dlatego kurwi mi z japy jak mało komu i mam tak sporo w łapie, że mogę utłuc nie jednego, nie dwóch ani nie trzech. Sprałem już nie jednego chłystka i połowę lat 90. spędziłem w ciupie, ale fajnie było, bo wyciskałem nadal i zrobiłem se tatuaż z sierpem i młotem na lewym pośladku. Wtedy też zrozumiałem, że jestem lewicowcem, no i homosiem, prysłem za czasów Giertycha, jak była amnestia, ale kurde niepotrzebnie, bo mamy dziś bezrobocie, dziurawe drogi, GMO i fekalia na ulicach. Tak a propos, jedyną rzeczą, którą lubię robić, to przeprowadzać z rana defekację oraz pruć stare torby. Dzięki za uwagę, pozdro dla Arka Gracjana Grzegorza Napieralskiego, Ryśka z klanu Sówki Papówki Zul.